Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Organizujemy już kolejną edycję projektu Płomień Inspiracji, spotkania młodzieżowych drużyn pożarniczych, podczas którego młodzieżowe drużyny pożarnicze, młodzież z terenu naszego powiatu spotyka się z ratownikami, którzy brali udział w szczególnych działaniach, działaniach ratowniczych poza granicami naszego kraju. W tej edycji gościmy ratowników z grupy poszukiwawczo-ratowniczej, którzy brali udział w misji Turcja w 2023 roku w lutym, gdzie doszło do trzęsienia ziemi na dużą skalę. Tam polscy strażacy uratowali 12 osób spod gruzów zawalonych budynków. Dzisiaj gościmy starszego kapitana Alberta Kościńskiego, kapitana Michała Muchę. Obaj działają w jednostkach grup poszukiwawczo-ratowniczych. Albert jest nawet dzisiaj ze szczególnym gościem, z psem Orionem. Obaj mają w rejonie swojego działania nasz powiat, także oni tak naprawdę zabezpieczają też nas. Poza tym, że działają poza granicami kraju, przede wszystkim działają na naszym terenie.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.